Władysław Łokietek nie nazywał się tak wcale dlatego, że był małym facecikiem, że był kurduplem, że był niskiego wzrostu. Już wyjaśniam. Tak przedstawili Władysława Łokietka twórcy serialu historycznego Korona Królów. Kronikarz Jan Długosz twierdził, że przydomek Władysława, czyli Łokietek, pochodził z tego, że król był niskiego, miernego wzrostu. Nic bardziej mylnego. Naukowcy parę lat temu wpuścili specjalną kamerę do grobu Łokietka na Wawelu, żeby sprawdzić szkielet władcy i okazało się, że Łokietek za życia mierzył sobie nieco ponad 1,50 m wzrostu. Skąd więc, jeśli nie z powodu wzrostu, wziął się ten przydomek władcy? Ze względów politycznych. Władysław Łokietek jako władca dziedzicznego księstwa kujawskiego przez większą część swojego panowania jako książę nie władał żadnym imponującym terytorium i nie liczył się jakoś specjalnie na tle innych Piastów, więc był Łokietkiem, był mało znaczącym na tle innych władców piastowskich. Ale jednej rzeczy nie można Łokietkowi odmówić: wytrwałości w dążeniu do celu i cierpliwości. Łokietek konsekwentnie realizował swój plan sięgnięcia po większą władzę, aż w końcu w wieku 60 lat w 1320 roku udało mu się zdobyć koronę królewską i koronował się w Krakowie. Historia Łokietka dowodzi tego, że nigdy nie jest za późno na realizację swoich planów.